Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale i w dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie troszeczkę o rozszerzaniu diety. Jak to wygląda w przypadku mojej córki, jak ja wprowadzam rozszerzanie diety i mamy gościa specjalnego. Więc zacznijmy od początku. Moja córka ma 7,5 miesiąca. Rozszerzanie diety zaczęliśmy od około 6 miesiąca. Nie pamiętam już, czy to był dokładnie ten dzień, kiedy skończyła 6 miesięcy, czy to było 2 dni wcześniej, czy 2 dni później. Ale do rozszerzenia diety zaczęłam się przygotowywać już wcześniej, oczywiście słuchając rad siostry, która ma starszą córkę, oraz mamy, która też wiadomo, coś może doradzić, a także innych znajomych czy członków rodziny, którzy po prostu już dzieci mają starsze i już mają to za sobą. Ale zaopatrzyłam też się w książkę Małgorzaty Jackowskiej Spokojnie to tylko rozszerzanie diety i uważam, że ta książka jest naprawdę przydatna, jeżeli ktoś na przykład planuje rozszerzać dietę metodą BLW. Za chwilkę Wam też o tym powiem. Lub też nie, po prostu mamy mnóstwo, mnóstwo przydatnych wskazówek w tej książce. Są pytania i odpowiedzi czytelników. Są tutaj opisane, jakie produkty kiedy wprowadzać, jakie produkty są zakazane przy rozszerzaniu diety, kiedy co można podawać i tak dalej, i tak dalej. A na końcu znajdziemy też bardzo ciekawe przepisy, na przykład z nowymi pomysłami na posiłki właśnie dla dzieciaków. Także myślę, że warto kupić tę książkę. Ja ją kupiłam na stronie Empiku i myślę, że z czystym sercem mogę Wam właśnie ją polecić. Czytałam ją. Dużo rzeczy się dowiedziałam, ale były też takie rzeczy, które już wcześniej gdzieś tam usłyszałam, więc to też nie jest jakieś tam wielkie odkrycie, ale myślę, że tym bardziej, jeżeli ktoś nie ma od kogo na przykład zaczerpnąć rad, no to może właśnie tutaj czerpać inspirację z tej książki. I to była jedyna książka, jaką przeczytałam właśnie, jeżeli chodzi o rozszerzanie diety. Nie czytałam żadnych artykułów, żadnych stron internetowych, po prostu tylko ta książka i rady tak naprawdę bliskich mi osób, więc naprawdę ją polecam. No i jeżeli chodzi o nas, to nie zdecydowałam się na rozszerzanie diety metodą BLW. Dlaczego? Dlatego, że gdy zaczęłyśmy rozszerzać dietę, to Michalina jeszcze nie siedziała stabilnie sama, więc po prostu uważałam, że nie jest na to gotowa, bo to jest jeden z warunków, jaki musi być właśnie spełniony przy tej metodzie rozszerzania diety.
A po drugie, na pewno tę metodę wprowadzę wkrótce, w jakimś tam bardziej bliskim czy dalszym czasie. Ale myślę, że jeszcze nie jest na to gotowa, bo nie radzi sobie jeszcze tak dobrze z większymi kawałkami w posiłku, czy jakimiś grudkami i tak dalej. I też chciałabym powiedzieć Wam, że wprowadzanie nowych posiłków, papek też jest normalne i też jest w porządku, więc jak najbardziej tutaj wybór należy do Was. Jeżeli chcecie od razu wprowadzać metodę BLW i kawałki lub jakieś, wiecie, inne konsystencje i tak dalej, to jak najbardziej decyzja należy po prostu do Was i to jest Wasz wybór. Natomiast ja nikomu nie narzucam, w jaki sposób ma to robić, po prostu mówię, jak to wygląda u nas. No i my właśnie zdecydowaliśmy się rozszerzać metodą taką tradycyjną, można powiedzieć. Planuję później stopniowo przechodzić z papek zblendowanych konsystencji w jakieś takie bardziej właśnie stałe po prostu posiłki. Jeżeli chodzi o nas, to od początku wiedziałam, że będę chciała sama przygotowywać właśnie posiłki. Z dwóch względów. Z pierwszego względu po prostu, żeby sobie wyrobić rutynę przygotowywania posiłków dla Michaliny. Z drugiego względu takiego, że po prostu wiem, co jej podaję. Kupuję dobrej jakości warzywa, więc właśnie z tego też względu głównie zdecydowałam się sama przyrządzać posiłki. I od początku właśnie robiłam to sama. Jeżeli chodzi o nas, to my jako pierwsze posiłki zdecydowaliśmy się podawać kaszkę. Dostaliśmy taką poradę od naszej pani doktor i tak też właśnie sugerując się jej opinią, tak zrobiłam. I przez kilka dni przed podaniem pierwszego warzywa podawałam kaszkę, żeby Michalina zapoznała się trochę z konsystencją jakąś inną, że coś tam jednak jest do jedzenia łyżeczką, a nie picia przez butelkę. No i właśnie najpierw jakąś małą ilość i potem stopniowo te ilości zwiększałam. My podaliśmy na początku kaszkę manną, oczywiście bez cukru, taką kaszkę do przyrządzania na mleku modyfikowanym. My używamy mleka Bebilon Pronutra Advance i właśnie na tym mleku jej te kaszki przygotowuję. Później dokupiłam kaszkę jaglano-ryżową z malinami, też bez cukru, z dobrym składem, więc Na razie tylko te dwie kaszki dostała, jeżeli chodzi o to. I teraz może przejdę do pokazania Wam gadżetów, jakie są przydatne, jakie u nas stosujemy do rozszerzenia diety właśnie. No i zacznijmy może właśnie od naczynia. Jeżeli chodzi o miseczkę, my mamy taką miseczkę z firmy Smiki, to jest firma, którą można dostać w Smyku, z przystawką. Myślę, że to jest dobre rozwiązanie, ponieważ można ją łatwo przyczepić do stoliczka w krzesełku i nic się z naszym posiłkiem nie stanie. Kupiłam też taki talerzyk właśnie z czterema przegródkami, żeby móc tutaj różne posiłki, różne możliwości wyboru podać dziecku i on też jest właśnie na przystawce z tej samej firmy. Jeżeli chodzi o łyżeczki, przeczytałam, że te właśnie z Canpola są bardzo polecane. Też je kupiłam w Smyku, ale też wiem, że są w Rossmannie i na pewno w internecie, jeżeli znajdziecie, to też będą dostępne. Jedną już tutaj wyjęłam, ale pokażę Wam, jak ona wygląda. Ona jest, jak widzicie, dosyć płaska, jest dosyć wąska i myślę, że wygodnie się nią je. A drugą łyżeczką są łyżeczki z Babydream z Rossmanna i tutaj możecie zobaczyć sobie różnicę. Ta jest troszeczkę głębsza i troszeczkę bardziej taka, nie wiem jak to powiedzieć, ta jest po prostu bardziej płaska. Więc my używamy tych dwóch łyżeczek. Ważne, żeby łyżeczka była twarda i płaska. Jeżeli chodzi o podawanie wody, bo przy rozszerzaniu diety oczywiście już wprowadzamy też wodę do picia. My wcześniej przy mleku modyfikowanym nie podawaliśmy wody. Po prostu nie, według mnie nie ma takiej potrzeby. No i właśnie przy rozszerzaniu diety już zaczęliśmy to podawać. No i pierwszą próbę mieliśmy z kubeczka Doidy, ale niestety była nieudana, <laughs> więc jeszcze chwilkę poczekam z tym kubeczkiem. Myślę, że niedługo może spróbuję ponownie, ale no na razie czeka po prostu na swoją kolej. A później kupiłam taki bidon z Aventa. Jest to nie kapek. On ma taki tutaj płaski dzióbek z nacięciem, więc jeżeli dziecko po prostu zasysa, no to wtedy leci napój. I po prostu podajemy w tym wodę. Wodę podajemy podgrzaną do takiej temperatury po prostu jak mleko. Podgrzewamy wodę w podgrzewaczu. Czasami zdarza się też podać wodę w temperaturze pokojowej, ale akurat Michalina woli taką troszeczkę cieplejszą.
Więc ten bidon z Philipsa też u nas się bardzo dobrze sprawdza. No i fajne jest też to, że ma te rączki, więc sobie może dziecko samo wygodnie za niego złapać. Na pewno zaopatrzymy się też oczywiście w Biboxa, o którym zdania są też podzielone, ale wydaje mi się, że jeszcze troszkę, tak jak <laughs> mówiłam. Każde dziecko po prostu w swoim tempie. Teraz jeszcze chciałabym Wam pokazać, jakie mamy śliniaki. Mamy trzy. Pierwszy oczywiście taki bardzo popularny, silikonowy z kieszonką, co jest bardzo, bardzo przydatne. Uważam szczególnie właśnie, jeżeli dziecko samodzielnie spożywa jakieś posiłki, to wszystko, co ma spaść, ląduje po prostu w tej kieszonce i jest łatwiej ze sprzątaniem. <clears throat> Drugi, jaki mamy, to jest taki z ceratki, <laughs> można powiedzieć. On jest taki bardziej ozdobny z firmy Elodie. I on też ma kieszonkę. On jest też fajny, bo jest taki mięciutki, więc można sobie gdzieś tam go upchać, żeby nie przeszkadzał nam. A też tutaj ma kieszonkę i on się też łatwo czyści, szybko go się myje, szybko schnie, więc też myślę, że jest super opcją. I trzeci to właściwie jest taki taki kubraczek z rękawkami i on z tyłu zapina się tutaj na rzep. I tutaj myślę, że będzie bardzo przydatna opcja właśnie, jeżeli ktoś podaje dziecku posiłki do samodzielnego jedzenia, albo jak podajemy jakieś buraczki czy coś w tym stylu, to tutaj rękawki chronią nam też całe ubranko dziecka i możemy mieć pewność, że nic się nie dostanie. Natomiast on jest jeszcze troszeczkę za duży, po prostu ma bardzo długie te rękawy. Ja go kupiłam w Primarku. Nie mogłam nigdzie dostać tutaj u nas stacjonarnie żadnego mniejszego, więc no po prostu też poczeka na swoją kolej. Ale on też będzie bardzo przydatny, jeżeli chodzi na przykład później o jakieś prace plastyczne z dzieckiem, no bo wiadomo, to też będzie wszystko dookoła brudne. Ok, więc mamy już wszystkie akcesoria. No i po podaniu kaszki kilka dni zaczęliśmy już takie typowe rozszerzanie diety, podając w pierwszej kolejności warzywa. I jeżeli chodzi o mnie, jak ja to robiłam? Oczywiście gotowałam dane warzywo. U nas pierwszy był ziemniak, później brokuł, później już nie pamiętam. No i jeżeli na przykład wprowadzałam nowe warzywo, ja gotowałam w ten sposób, że na przykład powiedzmy ziemniaka obierałam, oczywiście myłam, kroiłam w kosteczkę i wrzucałam do wrzątku lub na parze. Jeżeli macie garnek do gotowania na parze, to też będzie fajna alternatywa właśnie do zwykłego gotowania. No ale szybciej ugotuje się po prostu we wodzie, więc albo tak, albo tak, ale wrzucałam do wrzątku. Gotowałam, blendowałam, dodawałam troszeczkę wody, żeby ta konsystencja była taka bardziej łatwiejsza do spożycia, lub na początku, jeżeli Nie chciałam, jak dostała pierwsza z ziemniaka, to po prostu mina taka, jakbym jej cytrynę podała, więc dodałam jej odrobinę mleka, które pije, żeby ten smak troszeczkę jej <laughs> przypomniał to, co wcześniej piła i jadła. Więc tak wprowadzałam. I jeżeli wprowadziłam warzywo, to 2 lub 3 dni podawałam to warzywo przed podaniem kolejnego, żeby zobaczyć, czy nie wystąpiła reakcja alergiczna. I do tej pory tak robię, że jeżeli wprowadzam coś nowego, to wprowadzam tylko jedną rzecz nową, ponieważ gdyby coś wystąpiło, właśnie jakaś alergia, to możemy bardzo łatwo stwierdzić, od czego i co należy wyeliminować. I tak też właśnie robię. Jeżeli chodzi o przyrządzanie posiłków teraz, ułatwiłam sobie trochę sprawę i postanowiłam, że zrobię jej sama słoiczki, żeby nie musieć codziennie obierać, gotować tych warzyw, myć i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, bo ona, wiecie, zje połowę ziemniaka albo teraz już zjada trochę więcej, ale na początku to są naprawdę bardzo małe ilości, więc tego przygotowywania trochę jest. Także teraz robię sobie już tak, że przygotowywuję jej takie zupki warzywne, po prostu różne kombinacje, więc tak to wygląda. No i na początku oczywiście stosowałam tę zasadę, że najpierw podajemy warzywa. Jeżeli chodzi o mleko, Michalina zjada około 4 porcji mleka w ciągu doby, po mniej więcej 210 ml. Czasami zdarza się, że nie wypije wszystkiego, więc no różnie, ale zawsze przygotowywuję 210, żeby po prostu się najadała. No i też taka moja rada, żeby nie sugerować się tym, co jest napisane na puszce czy na opakowaniu od mleka modyfikowanego, bo każde dziecko po prostu inaczej sobie te porcje rozkłada. Jeżeli chodzi o Michalinę, ona nam szybko naprawdę przesypiała całe noce, więc w nocy już od długiego czasu nie dostała mleka. Jakieś tam pojedyncze przypadki się zdarzyły, ale na co dzień po prostu w nocy nie ma pobudki na mleko. No i w dzień właśnie te 4 porcje mniej więcej wypija. Czasami zdarza się, że są to 3 porcje, czasami, że jest to 5, więc zależy po prostu, jak ten dzień wygląda. No to my się do tego dostosowujemy. Jeszcze jedna ważna <laughs> kwestia, no to oczywiście krzesełko do karmienia. My mamy krzesełko z firmy Peg Perego, Prima Pappa Follow Me, tak patrzę, bo mam napisy na krzesełku. Zobaczycie oczywiście przebitkę, jak to krzesełko wygląda. My zdecydowaliśmy się na to krzesełko po prostu dlatego, że podobało nam się wizualnie. Plus my to krzesełko mieliśmy już dużo wcześniej przed rozszerzeniem diety, dlatego że ono rozkłada się też na płasko i jeżeli byłam z nią sama w domu, musiałam coś zrobić w kuchni, w łazience i tak dalej, brałam sobie to krzesełko, wkładałam ją, zapinałam i widziałam, Po prostu miałam dziecko na oku. No i też nadal wykorzystujemy je właśnie w ten sposób. Ale jeżeli chodzi o to, jak się sprawdza do rozszerzania diety, to myślę, że jest w porządku. Teraz wiem, że na przykład mogłoby mieć regulowany podnóżek, bo wysokości nie można ustawić, chyba że można, a nie wiem, ale myślę, że nie. Można tylko podnieść do góry lub opuścić na dół. No a cała reszta myślę, że jest w porządku. Co jest też tutaj zagadką <laughs> dla mnie, to mamy je w kolorze białym i nie wiem, jak będę czyścić, jak już, wiecie, zacznie się jakieś tam samodzielne jedzenie, no to może być ciężko, ale myślę, że damy radę, bo ono jest całe wykonane z ekoskóry, więc jest po prostu na bieżąco trzeba czyścić, żeby te plamy nie zaschły. No i tak to u nas wygląda, no nie czuję jakiejś takiej presji, żeby ona już jadła nie wiadomo co, nie wiadomo ile. Też w tej książce wiele razy podkreślone jest to, że do pierwszego roku życia dziecka nie musimy skupiać się na tym, żeby ono się najadało tym posiłkiem, tylko żeby próbowało, żeby poznawało nowe smaki, nowe właśnie produkty, konsystencje i tak dalej, i tak dalej. No i teraz właśnie wprowadzam jej takie różne nowe posiłki, żeby też wiedziała, żebym zobaczyła, co jej podchodzi, co nie. Do tej pory wszystko naprawdę ładnie zajada. Oprócz jednego przypadku, gdzie nie miałam po prostu nic w domu, a dostaliśmy słoiczki w prezencie i podałam jej dynię ze słoiczka. W ogóle nie zjadła, więc no myślę, że u nas takie gotowe słoiczki się po prostu nie sprawdzą, nawet awaryjnie. No ale zawsze właśnie mam w lodówce jakieś przygotowane przez siebie i to wcina ze smakiem. Także tyle na ten temat. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie w komentarzu. Może nagram jakiś kolejny film albo z jakimś innym tematem. Jeżeli macie właśnie jakieś pytania, na które mogłabym odpowiedzieć, to zadajcie na dole. Skomentujcie, jak to wygląda u Was. Może macie jakieś rady dla mnie. Bo wiecie, no ja nie jestem alfą i omegą, po prostu robię tak, jak mi podpowiada intuicja, nie nakładam presji na Michalinę, daję jej czas, żeby się z tym wszystkim oswoiła, bo to dla takiego małego dziecka też jest nowa sytuacja, także tak to wygląda u nas. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda właśnie to krzesełko, nagram przebitkę. No i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało i zasubskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Także pozdrawiam Was, ściskam i buziaki.